Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To jest odcinek ze slime'ów. To jest pierwszy slime, będzie ich oczywiście więcej. A więc ja go już tu otwieram. O kurde, moja ręka. Dobra, on jest taką glinką trochę. To był slime taki bardzo lejący się, ale teraz jest glinka, więc ja to już odłożę. To był pierwszy slime. Teraz glinka można to nazywać. Dobra. A więc tak to wygląda. Ja to odkładam tutaj. Teraz drugi slime, którego robiłam sama. Jak ten slime się zepsuje, to będę robiła kolejnego. I to może nagram na YouTube. Piszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli, żebym nagrała, jak robię slime'a. Oczywiście ja się zgodzę, jeżeli będziecie chcieli. Tutaj się robi czasem mokre, więc muszę to tak robić. Dobra, tutaj jak, to się zawsze robi pianka z kolejnego dnia. Tak to wygląda, taki... Sorry za moją siostrę, ale ona dzisiaj nie spała, więc... A więc tak, ten slime był fioletowy, a teraz jest różowy, połączyłam do niego inne kolorki. I tak. Tak to wygląda. Naprawdę moja siostra się tak drze, że po prostu ja nawet mnie uszy będą zaraz boleć chyba. Dzisiaj w ogóle w nocy słucham muzyki, więc ten slime się czasem tak namacza. Sorry, że mi się tak kamera rusza, ale ja nagrywam telefonem i zrozumcie. Ja już naprawdę długo nagrywam. Tutaj jak widzicie składam. I ostatni slime, to są dwa slimy. Kupiłam go w Mili. Tak, w Mili. Byłam w Mili, poprosiłam mamę o 5 zł. Tak, to kosztowało 5 zł zdzierstwo. Ale dobra, 5 zł kosztowało. Zobaczymy. To jest ogólnie nowe. Tak, to jest nowe. Ja tego jeszcze nie otwierałam, więc poczekajcie chwilę, sobie tutaj popatrzcie na misia. Ja otworzę. Pierw będzie ten.
Tutaj oddwoiłam go tak. I zobaczmy, czy jest fajny w konsystencji. On się trochę teraz klei, jak to patrzę, ale powiem wam, że nawet. Tylko szkoda, że on jest taki trochę bardziej ciemny. Ale ogólnie fajny jest, powiem wam. Lepszego slajma nie miałam. Przecież miałam jednego od Byw, to on był, powiem wam, lepszy, ale bez przesady. Dobra. Wy sobie popatrzcie tutaj na Elzę. A ja go tutaj spakuję, zakręcę. W sumie tego się nie zakręca, z tego co zauważyłam. Dobra, ale teraz bierzemy niebieskiego slajmika. Soki. Jeżeli chcecie więcej odcinków, jak nagrywam z moim domem, no to piszcie w komentarzach. Zrobię imprezkę najwyżej z wami. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze slajmami, to gdy mama mi kupi jakiegoś slajma, to od razu biorę telefon i nagrywam. A jeżeli chcecie więcej odcinków z moim domem, to piszcie w komentarzach. Na dziś to będzie ostatni odcinek, bo mam mało baterii. Ale dobra. I myślę, że to będzie koniec odcineczka. A więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik się podobał. I przepraszam, że musieliście się czasem patrzeć na chwilę. Ja się z wami żegnam. Bye!